Cześć, witam na kanale Gameralnie. Jeszcze niedawno Xbox potwierdził współpracę z Asusem przy tworzeniu nowej konsoli przenośnej, a teraz ogłasza rozwinięcie dotychczasowej współpracy z Metą, oferując na wybranych rynkach Google V R promujące ideę grania z Xboxowej chmury. Mowa o goglach Meta Quest trzy S Xbox Edition, czyli klasycznym, tańszym modelu z dwóch Questów, ale w czarno-zielonej kolorystyce Xboxa. Będzie kosztować czterysta dolarów bez jednego centa i odpowiednio niemal trzysta osiemdziesiąt funtów. Jak na razie, zgodnie z wiedzą Jeza Cordena z Windows Central, nie wiadomo, czy zestaw ten będzie dostępny na innych rynkach poza brytyjskim i amerykańskim. W zestawie, oprócz samych gogli, które ponoć charakteryzują się odrobinę lepszą jakością wykonania, znajdziemy utrzymany w identycznej kolorystyce kontroler Xboxa oraz dostęp do Game Passa oraz Meta Horizon Plus na trzy miesiące. Jest to zatem współpraca dość symboliczna i skierowana raczej do fanów marki, a nie globalnego konsumenta. Ilość dostępnych egzemplarzy będzie bowiem ograniczona i z tego, co sugeruje Jez, jak znikną z półek, to pewnie już na nie nie wrócą. Od podstawowej wersji Xboxowy Quest będzie różnił się co najwyżej zainstalowaną domyślnie webową aplikacją Xbox Cloud Gaming. W porządku, jeszcze pasek trzymający urządzenie na głowie jest zdecydowanie solidniejszy i pewnie będzie lepiej się sprawdzał. Urządzenie trafiło do szeregu youtuberów, więc możecie poszukać i zobaczyć, jak wypada w porównaniu z innymi sprzętami. Ja odsyłam do artykułu Jeza Cordena z Windows Central i wideo, które przygotował dla nas Paris. Nie jest to również urządzenie, które podłączymy do konsoli Xboxa, jak w przypadku PlayStation V R. Będzie tym, czym były dotychczasowe gogle Meta Quest i co najwyżej pogramy na nim w gry z Xboxowej chmury, co o ile mnie pamięć nie myli, nie jest tutaj żadną nowością. Po prostu wyświetli się przed nami wirtualny ekran dowolnej wielkości i będziemy mogli pograć praktycznie jak na telewizorze, czyli bez żadnego immersyjnego kroczenia przez wirtualne światy trzy D. Mamy tu zatem do czynienia z konsekwentnym kontynuowaniem polityki Xboxa wchodzącego ze swoimi grami na różne urządzenia z wyświetlaczem w jakiejkolwiek formie. Taka ograniczona oferta kolekcjonerskich egzemplarzy Xboxowego Meta Quest moim zdaniem ma jedynie zwrócić uwagę graczy na to, że Game Passa uruchomimy również w wirtualnej rzeczywistości. Nie ma to być produkt z krwi i kości dostępny dla każdego, a jedynie pewnego rodzaju forma marketingu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Urządzenia V R wciąż należą do niszowych i tutaj raczej nikt o zdrowych zmysłach nie brnąłby bardziej w ten zaułek. Sony próbowało i nie do końca wyszło im to na dobre, mimo że zaoferowali naprawdę dobry produkt, nie znalazł on wielu nabywców. Dlatego wycofywali się rakiem z ekskluzywności urządzenia dedykowanego wyłącznie konsolom PlayStation. Starali się ratować sytuację, umożliwiając korzystanie z niego również w tandemie z komputerami P C Ale chyba powinni taką możliwość udostępnić już w dniu premiery. Nic to, Xbox uraczył nas taką oto ciekawostką, bo nieprawdziwym produktem, który miałby jakiekolwiek finansowe uzasadnienie, no chyba że w przyszłości będzie coś więcej za tym stało. Jak na razie drapię się po głowie i zastanawiam, czy kiedykolwiek dam szansę podobnym urządzeniom. Obawiam się po prostu, że użyłbym takiego sprzętu kilka razy i rzucił go w kąt, ale może się mylę. Dajcie znać, co uważacie o takich tworach. To tyle na dzisiaj, będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.